Witam Was. W tym filmiku zapytamy się, czy on chce ślubu, czy poprosi mnie o rękę. Karta 1, 2 i 3. Czy on poprosi mnie o rękę? Raz, dwa i 3. Jedyneczka. Czy on poprosi mnie o rękę? Tu mamy kartę Słońca, czyli tu jest pięknie. Natomiast tutaj dla niektórych z Was możliwe jest, że już mieszkacie ze sobą i tak jakby niewiele to zmienia, czy ten ślub będzie, czy nie będzie. Dla tych, którzy nie mieszkają razem, ten partner obawia się zmian. Nie to, że on nie chce, bądź Was nie kocha. Nie, absolutnie nie. Tylko tu są takie dwie historie. Jedna to jest właśnie ta, że no, po prostu jesteśmy razem, jesteśmy szczęśliwi, po co nam ten ślub? Druga jest taka, że właśnie może być tak, że coś to zmieni. Tak sobie myśli. To jest tak do 3 miesięcy. Ale tutaj zapytam, dopytam jeszcze, jak to dalej. To będzie też uwarunkowane <clears throat> dla tej grupy albo dla innej grupy tutaj jeszcze mieszkaniem. Nie wiem, czy nie będziecie chcieli jakiegoś wspólnie kupić jakiegoś domu bądź mieszkania. A teraz wiadomo, czas na to nie jest zbyt sprzyjający. On jakoś tak bardzo to kalkuluje, ten człowiek. Wielu ludzi, bo to jest czytanie ogólne i Wiele różnych sytuacji życiowych, prawda? Ale jeżeli chodzi o numer 1, tak, jak najbardziej, ale to może być odwleczone w czasie. Z różnych względów. Każdy ma inny, prawda? To musicie sobie do siebie dopasować. Numer 2. Karta numer 2. Czy on chce ślubu, czy mi się oświadczy? Tutaj z kolei już sama ta karta pokazuje i tu mi się potwierdza, kochani, że wasz partner chce najpierw osiągnąć stabilizację życiową, stabilizację finansową. Dopiero później zamierza przejść na inny etap w związku. Tutaj jest bardzo ważne zarabianie pieniędzy, praca, osiągnięcie jakiegoś statusu, <clears throat> przepraszam. I jak to, to dopiero będzie chciał zmieniać coś w życiu osobistym. I numer 3, który nam został, odkryjemy od razu. Numer 3. Czy on poprosi mnie o rękę, czy chce ślubu? Czy poprosi mnie o rękę, czy chce ze mną ślub wziąć? Tak, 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 zdecydowanie tak. I tutaj mamy dobry czas na to. Nic dodać, nic ująć. Przepięknie. I tutaj jest też taka potrzeba posiadania rodziny, troszczenia się o rodzinę. Bardzo fajny partner. Tak, super. To był numer 3. Dziękuję. Pozdrawiam i do usłyszenia.